Wszystkich tu serdecznie na dzisiejszym odcinku z Brawl Stars. Prawdopodobnie niestety będzie nasz ostatni odcinek z Brawl Stars do następnego sezonu. Ale to tylko potrwa e, pięć albo sześć dni. No wiecie, pięć sześć dni. Wiecie. Um, tylko muszę powiedzieć, że ja się naprawdę, ja czasami już nie mam czasu e, robić filmiki. Ale tak w ogóle, no, jest. Ech, musimy musicie wbijać te subskrypcje, bo chcę zrobić wreszcie kiedyś live'a. Muszę zrobić, mieć tysiąc aż subskrypcji. Um, no co teraz robimy? A wiecie co? To nie będzie jeszcze ostatni odcinek, ale do wielkiej gry dopiero. No, wielką grę to na pewno nagramy. Hmm, nie wiem, może sobie nazbieramy tylko Big Boxa. Co by tak tutaj porobić? czterdzieści przeciwników z Darryl. Dajemy? No to oczywiście, tak dajemy. Um, zagrajmy sobie. See you walk, see you walking tonight. Are we lost, are we lost in, in another side? Deja vu. Deja vu. I've just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my day to go. Calling you on a searching for mystery. Spying on my feet, knowing I tried to be me. Oh, deja vu. I've just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my day to go. Calling you on searching for mystery. Spying on my feet, knowing I tried to be me. More deja vu. Dobra, jeżeli <laughs> piszcie w komentarzach, że mam tak robić. No bo kurczę, ja nie jestem pewny, naprawdę. Deja vu. <laughs> Nie lubię, jak mówię deja vu. Deja vu. Bez sensu to robiłem, czemu ja to zrobiłem? Bez sensu ja nie żyję. Może lepiej tak przestanę już <laughs> robić. O kurczę. E. Mój sąsiad go właśnie dobra. <laughs> Dropnęła kiełka. Nice.
Nature.
<laughs> Wow. <laughs> Nagrywam teraz odcinek. Grajmy już. Patrzcie, jak mój klub się tak rozwoił, kurczę. Pamiętacie, niedawno to miałem poniżej dwieście tysięcy. Widzicie, jaki wielki jest klub. Ja tak, ja tak jestem szczęśliwy, Jezu. Nie no, słuchajcie, no. Eee, słuchaj, po tej gierce muszę jej zapytać, czy zasubskrybowała. Hmm. Ale naprawdę, subskrybujcie kanał. Dla mnie to bardzo ważne. I nie wiem, co powiedzieć po prostu. Déjà vu. Słuchajcie, dajcie mi znać, jeżeli zasubskrybowałeś mój, mój kanał. Wtedy, jeżeli zasubskrybowaliście, nie wiadomo, mogę wam dać S T albo członka. Jeżeli oczywiście będziecie dużo grali, tak? Będziecie bardzo dobrzy i będziecie bardzo przyjaźni. przyjazni. You see me rolling. I hate. Nie żyję. O dobra, że jeden, jeden przeciwnik. No najwyżej jeden przeciwnik, dobra. Tutaj napiszę, czy zasubskrybowała. Zasubskrybowałaś mój kanał na Y T? Siema. Oki. A to moja kuzynka, aha, dobra. Znowu wróciła, wyszedła i wszedła. Tak mi się nie podoba, że moja sąsiadka ma takie imię. Takie imię, takie same, tak jak ja. Jezu. Nie no, Jezu. Proszę państwa. Okej. Okay. A właśnie, muszę ją awansować, awansować, awansować. Korcurek dziewięć dziewięć jeden. No dłużej. Szybciej, no szybciej. No, to ci... Co tak długo <laughs> pisała? Nie. Słuchajcie, zasubskrybujcie jej też kanał. Nazywa się chyba um, Mm, nie wiem, chyba Magda... Cześć, zapomniałam nazwiska, kurczę. Napiszę, zapi- zapytamy, jak się znowu nazywa twój kan- kanał na Y T? Jeszcze znaki zapytania. Déjà vu. Ale, ale Aleksandra, taka, taka dziwna. <laughs> Zaprosimy ją, zobaczymy. Napiszę, że później.
We must fight for peace.
Heja. Aleksandra, można dopiero zrobić live, jak się ma jeden k subów. Dlatego to jest ważne. Proszę, subskrybujcie ten kanał, bo wtedy będzie kozacko. Będziemy robili live'y, będzie kozacko i może jak będę miał dużo subskrypcji, będę trochę zarabiał. Wiecie, co będzie, co się stanie. Po pierwsze, będę sobie doładowywał dużo gemów i robił openingi. A po drugie, będę odkrywał różne rzeczy. I napiszę do niej. Wiem, że musisz iść, Aleksandra. Pa! <laughs> Pa, pa! Bye, bye. Okej. A mu dawajcie, nie, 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 ja nie chcę robić Darylem, bo słabo da- gram Darylem. Może żeby mi Ricochet? <clears throat> Nie, coś mam gardle, mi coś chyba utknęło czy coś. Kurczę, nie, no Jezu, opuściła. Jezu, co jest grane? Ajajaj. Czemu zagrałem za dymę? O kurczę, nie, nie, nie. Kurczaki pieczone. Nie wiem.
Ej, wbijamy tego. E, trzy łapki pod tym filmem. Co te nuby robią? Chyba nie widzieli, że mam piłkę. Jezu. Dobra. Kozak. E, bo nawet dobrze zrobimy tego. Eee, e, to mi na zadymie, bo wtedy robi, robimy w tym samym czasie misję, tak? Kurczaki pieczone. Nie! Graliśmy z takimi nubami, a to musiało się nam stać. <laughs> Beka, nice. Haha, baby, let's go, babies! Baby! O, trzy misje. Dobry pomysł, dobra, dobra, nice, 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 nice. Napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków. Napiszcie, czy też z Fortnite'a nagrywać. Ale wiecie co, chyba już nie będę nagrywał nigdy z Fortnite'a. No bo dla mnie to jest bardzo okropna gra. I bardzo się w niej nudzę, bo to robi po prostu na nerwy. Nie daje żadnej, żadnej frajdy z gry, po prostu się robi na nerwy. To yy, gra się na, na nerw, prawda? Wiecie, co. M Z K mnie zabiła. Nie. Dzięki, że ułatwili tą M Z K. Cześć, Afu. I wyobraź sobie, że ten Barley strzela samobuja. <laughs> Yeah, bruh. Let's go. Ladies and ladies and gentlemen, deja vu. Dawaj, Barley, Barley. Let's go. Ladies and gentlemen, we just won this this mm, this gra. <laughs> This game. Jakby co. <gasps> Siedmiu przeciwników, ale kozak. Ale wiecie co? Na. Ruszamy.
O! Witamy. Macie dołączyć do tego klubu. Naprawdę potrzebuję mm, tego. Was wszystkich tutaj. Czemu mnie odrzuca? Ej, patrzcie, jak wrobię tą Aleksandrę. <laughs> Ja lubię dziurawiać. O kurczę, chyba jest offline. Dobra, trudno. You see me rolling. I hate it. Czyli co ja robię, co ja robię? E, mi się tego palec ślizga. To przeze mnie teraz przegraliśmy. To przeze mnie wszystko. To jest... Eee... Okej. <laughs> Dobra, nie no. Jezu, ja nie będę was tutaj ciągał z tymi odcinkami, aby nie były takie długie, Jezu. O, nowy członek. Siema. Ale kozacko, tyle osób już w klubie. Ponad sześćdziesiąt chyba już. sześćdziesiąt dwa! Ale kozak. Dobra, słuchajcie, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę. I widzę was w następnym odcinku. Do widzenia.